Dzisiaj zapraszam na niespodziankę. Taka będzie potrawa zrobiona. Oglądajcie filmik. Witam serdecznie w kolejnym odcinku Rusiowej Kuchni Domowej. No i jeszcze jedno, ze trzy rzodkieweczki wystarczy. Jeszcze to pokroimy. No, dobrze, i teraz przerzucimy sobie do miski rzodkiewki. O, i teraz będziemy kroić szczypiorek. Jajka w majonezie inaczej, więc tutaj nietradycyjnie jajka polejemy majonezem i przyprawimy solą, pieprzem, a zrobimy taki sos jak gdyby do tych jajek. No już mamy pokrojony szczypiorek, przerzucamy go do miski i teraz będziemy dodawać po kolei przyprawy. O. Najpierw dodamy musztardy, tak nie za wiele. O, mogłam drugą łyżeczkę wziąć. Ułożymy sobie nożyk. O, musztardę. Jogurtu teraz naturalnego, gęstego. Tak, ze 2-3 łyżki. W zależności ile mamy jajek ugotowanych, więc jeżeli mamy więcej jajek, można dodać więcej jogurtu. I teraz jeszcze dodamy majonez.
Dobra. I teraz soli, pieprzu i to wszystko razem pomieszamy. Zobaczymy, jaka będzie konsystencja. Jak coś, to jeszcze majonezu troszeczkę dodamy. Powstanie nam taki fajny sosik przygotowany do tego z rzodkiewką i ze szczypiorkiem. Może jeszcze ze dwie łyżki majonezu dorzucimy. Mamy sos przygotowany, więc teraz będziemy kłaść jajka na talerz i układamy je żółtkiem do dołu. Jeśli ktoś lubi, i ten można liście sałaty ułożyć sobie. Ja tutaj akurat nie mam liści sałaty, więc układamy w ten sposób sobie jajka. Żółtkami do dołu. Tak sobie poukładam, żeby tu na środku wtedy jeszcze wykorzystać to miejsce. Teraz sobie tu troszeczkę inaczej poukładam. Tak, o. Dobrze, i następnie będziemy sosem polewać nasze jajka. Nie żałujmy sosu, bo każdy lubi sosik. Więc tutaj I taki będzie poświąteczny. O, może tutaj jeszcze to włożę. Poświąteczne wykorzystanie jajek, które nam zostały. Bardzo świetny, dobry pomysł na wykorzystanie. I teraz pokroimy nasz szczypiorek. Zostawiłam troszeczkę do udekorowania, żeby to też ładnie wyglądało. Takie większe troszeczkę pokroję szczypiorek, większe kawałeczki. O. Dobra, i jeszcze naszą rzodkiewkę, którą nam tutaj mamy, też przeznaczymy do udekorowania. Więc tu proponuję na plasterki pokroić kilka rzodkiewek. Dobrze, i teraz sobie będziemy ładnie to dekorować. Uwierzcie mi, że bardzo pyszne są te jajka w majonezie. W tym sosie takim majonezowym z rzodkiewką, ze szczypiorkiem. Dobra, jeszcze pokroję. Dobra, i teraz szczypiorku posypiemy troszkę tu na środeczek. Będzie tak apetycznie wyglądać. I sobie tu zarzucimy troszkę.
To już dekoracja to według uznania. Można na jajka posypać, można tutaj sobie rozłożyć po tym. No i tak możemy sobie to poukładać według uznania. No i dobrze. O. I potrawa gotowa. Można zaprosić gości. I życzę smacznego. Zapraszam na kolejną edycję Rusiowej Kuchni Domowej.